Elo, elo trzy dwa zero, trochę mam wolnego od jazdy motocyklem i postanowiłem zrobić parę zaległości związanych z tenerką. Przyszedł mi kokpit, który przesuwa zegar na lewo i robi się miejsce na nawigację, także dzisiaj go chcę zamontować. Następna jazda po Nidzie Adventure. Jeżeli nie macie planów na następny weekend, to oczywiście zapraszam serdecznie. Tutaj też ważna informacja, że wolne są wszystkie motocykle, także jeżeli nie macie swojego motocykla, a chcielibyście pojeździć w terenie, to C R F K trzysta Rally i Voge trzysta Rally czekają. Także odzywajcie się w komentarzach, piszcie do mnie, jeżeli byście chcieli przyjechać. Zapraszam serdecznie. I zakończyłem pracę. Ogólnie tak wygląda finalnie. Sam nie wiem, co o tym myśleć. Dajcie znać w komentarzach. Kurczę, wygląda trochę jak jakiś statek kosmiczny, jak Star Trek. Yy, obwieszony tymi mapami. No na pewno tutaj jest mega duży ten wyświetlacz, także na pewno wszystko, wszystkie detale super widać. Garmin jest no, o połowę mniejszy. No nie wiem, zobaczymy. Ogólnie ostatnio mi się urwał uchwyt od tego tableta, bo on jest dość ciężki. E, przy jeździe po wertepach, no niestety pracuje to. Będziemy testować. Dam Wam znać, jak się to sprawdzi.